Witajcie w następnej degustacji. E, tym razem e, coś nowego z Tesco. Jest to Pure Star Vodka, potrójnie destylowana, trzy razy filtrowana, sto procent pszeniczna wódka, trzydzieści siedem i pół procent, czyli najmniej legalnie możliwe. E, produkowana i butelkowana przez G and J Distillers, którzy bardzo dużo różnych alkoholi robią dla, dla Tesco. Czerwona etykieta. Okej, złota gwiazda. No, jest okej, nie? Jest okej. Um, może troszeczkę tak do takich sowieckich wódek um, e, jest tutaj, że tak powiem, nawiązanie, no ale niekoniecznie, niekoniecznie. W razie niekoniecznie nawiązuje do Smirnowa. Raczej Glen Vodka nawiązuje bardziej. Etykieta wygląda bardzo, bardzo podobnie. <clears throat> A to jest coś nowego. Nie wiem, czy to jest przypadkiem nie rebrandowanie Tesco Imperial Vodka, bo jest w tej samej cenie i pisze na niej to samo. Potrójnie destylowana i trzy razy filtrowana. I na tamtej tak samo. Tylko nie jestem pewien, czy tamty, tamtą wódkę też G and J robi. Ale mamy wódeczkę. <clears throat> Tu już nalana. Jak ładnie wygląda. E, też ładnie schłodzona. Aromat jest delikatny. Lekko słodowy, troszkę alkoholowy. No, bardzo przyjemnie, delikatnie. To jestem zaskoczony. E, no bo jak pamiętacie z niedawnego epizodu z, ze Smirnowem, no to od razu aromat był taki ostry, alkoholowy i nieprzyjemny. Tu jest delikatnie. Tu jest delikatnie, a oczywiście butelka zero siedem jest za niecałe dziesięć funtów. No nie? Dobra, to spróbujmy. Wasze zdrowie. Mm. Słodkawo, przyjemnie, delikatnie, z takimi lekkimi, owocowymi akcentami. Mm.
O, teraz dopiero wchodzą alkoholowe, pieprzne nutki, rozgrzewanie, no i trochę tego alkoholowego, e, czystego alkoholu, takiego w smaku, ale jest dosyć delikatnie. Naprawdę muszę powiedzieć, że jest zdecydowana różnica. Także porównuję do Smirnowa w tej, w tej chwili. Jest bardzo delikatna, e, łatwo pijalna, że tak powiem, e, ładnie wchodząca. No niebo a ziemia. Naprawdę. I tańsza. <laughs> E, wiem, że coś podobnego e, nazywa się właśnie Pure Star Vodka e, w Czechach, w, w, na Słowacji, tylko że etykieta jest całkowicie inna. Jest niebieska, ale też jest trzydzieści siedem i pół. Natomiast to może być lokalna wódka. To, to na pewno jest angielska, ale w tych wszystkich, no, może być lokalnym produktem. Także nie jestem pewien, czy to jest to samo. Tak samo się nazywa. Tak samo wiem, że jest z Lidlem, który też ma lokalnych wykonawców. Produkują napoje na przykład gazowane. Też z brandem takim samym jak w Anglii, ale butelki wyglądają inaczej, napój inaczej smakuje, ale niby jest to samo. Także lokalny napój, a no i może być i lokalna wódka, któż to wie. Także odnoszę się do angielskiej wódki w angielskim Tesco. Muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony jakością. Ładnie się pije. Jak na najtańszy możliwy alkohol w Tesco, no to muszę powiedzieć, że to jest dobra wódka. Także jeżeli chcecie robić po prostu koktajle w domu z wódki, nie ma problemu. To nie jest coś, co się nie da przełknąć. Um, także to jest ok. Jesteście w Anglii, kupujecie tą wódkę, da się ją wypić. Nie mówię, że jest najlepsza na świecie, nie, ale w porównaniu do Smirnowa jest <laughs> o klasę lepsza. <laughs> Zdecydowanie. <clears throat> Także mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się ta wódka. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie, cheers!